Witam Was 22 stycznia 2019 roku. Chciałem Wam serdecznie podziękować za te 1000 subów, które zrobiliście dla mnie, bo to jest Wasza robota. Dzięki wielkie. No i z tej okazji <laughs> chciałem zrobić coś szalonego dzisiaj, a coś to będzie, to za chwilę sami zobaczycie. Także widzimy się nad wodą. Lód jest dosyć cienki. Nie wiem, czy ma centymetr, pewnie nawet nie. No i dobrze. A tu lód coraz grubszy, wam powiem. Dobra, lecimy po pierwszą monetkę dzisiejszego dnia. Ok, sprzęcik odpalamy i działamy. Specjalnie takie miejsce sobie zrobiłem, gdzie wychodziły jakiekolwiek fanty. O, sygnał na 50. Będzie to albo 20 groszy, albo 50 groszy współczesne. Zaraz zerkniemy. Ale mi się ślizga ręka po trzonku. No jest, tak jak mówiłem. 20 groszy. <laughs> Super, pierwsza monetka. No dobra. To zabawa przednia.
A teraz muszę się trochę rozgrzać, bo czas na zapowiedziane szaleństwo. No i dobra, to jest ta szalona rzecz, którą dla Was zrobię dzisiaj w podziękowaniu za te 1000 subów. Lecę pomorsować. Pierwszy raz w tym roku. Lecimy. Robię to w podziękowaniu za te 1000 subów. Patrzcie na wariata 45-letniego. Coś pięknego. Wow. Wow. Coś pięknego. Ale ciepła woda. Jestem w szoku. Wow. Cieplutko. Ale szpileczki piękne. Czuję skórę. Wow. Coś pięknego. Wow. Patrzcie. Robię to. <laughs> Coś pięknego. Ale ciepła woda. Jestem w szoku. Wow. Coś pięknego. Wow. Patrzcie. Wow, za mało zrobiłem sobie miejsca. Patrzcie, muszę lód rozwalić. Coś pięknego. Wow. Ale krioterapia. Powiem wam, że jestem pod wrażeniem. Wow. Ale, aj kurczę, moje biedne piszczele uderzają o te kawałki lodu. Mogłem sobie zrobić więcej miejsca. Czuję, jak zamarzam. <laughs> Ale wariat. Fajne uczucie, polecam każdemu. Żyję. <laughs> Coś pięknego. I jeszcze raz do wody wchodzimy.
No co ty? Nie.
Tak.
Darek.
Lecimy z tym koksem.
Chodź, wystarczy. <laughs> Zimno.
Wow. Jest moc. Jest w tym moc, wam powiem. Wystarczy na dzisiaj. Dzięki. Dzięki ludziska za te 1000 subów. Nie wiem, co zrobię na 2000. Pewnie coś równie szalonego. Tymczasem. Tadam.